Witam Was tutaj w kolejnym filmie na moim kanale, w którym ocenimy sobie kilku widzów, którzy zostawili komentarz. Tutaj, jak dobrze widzicie, jest event bożonarodzeniowy. Są tak samo odświeżane misje, co to znaczy, że na przykład jak robicie takie misje z czapeczką, to odświeżają Wam się wszystkie strefy, więc radziłbym Wam, tak jak ja robię, pierw robić wszystkie misje, które Wam dają jakieś super bonusy, na przykład taka misja byłaby dobra. I jak Wam się skończą te misje, no to znaleźć jakąś najlepszą misję z czapeczką, jakąś najkrótszą, czy coś w tym rodzaju, żeby odświeżyć wszystkie strefy i będziecie mogli znowu robić energię i w ten sposób zyskacie najwięcej tego levela bądź monet. Next HC jest na łotry, więc radziłbym się, nie wiem, zaopatrzyć w jakąś liczbę opon, czy po prostu czatować na łotry, żeby HC wbijać. Też jest kalendarz adwentowy. Tak jak po prostu wejdziecie sobie na forum, musicie się zalogować, tam macie zakładkę kalendarz adwentowy, no i raz dziennie macie kuponik do odebrania, potem sobie wchodzicie w tutaj zakładkę kupon, tutaj wpisujecie kupon, zrealizuj, no i jakieś tam bonusy w postaci energii, czy nawet oponek, czy jakichś innych pierdół dostajecie, no nie? Dobra, więc ja tutaj kliknę misję i możemy przejść na ocenki. Albo dobra, już zaczniemy od PL25, bo tutaj mam osobę. The Black. No niski poziom. Ciężko ocenia się takie konta z niskim poziomem, bo to jest tak naprawdę 2 dni grania. Pecik jakiś tam ma. No statystyk, no nie masz siły w ogóle, musisz wbić, musisz sobie siłę wyrolować na przykład z itemu, bo nie masz w ogóle siły. Nie dawaj w podstawę siły, tylko roluj z itemów. Wyroluj sobie jakieś 500 do 800 siły i będzie ok. Kryjówka pewnie też. No kryjóweczka, wywal sobie pozycję obronną, wywal sobie kuźnię, to ci jest kompletnie niepotrzebne. Przerzuć te budynki tutaj wyżej, tu sobie wstaw drugi budynek, drugie laboratorium nieskończonej wiedzy. Ulepszaj centrum spekulacyjne, żeby golda nie tracić.
Żeby golda nie tracić. Te budynki możesz wywalić, jak masz dwa budynki do atakowania, bo i tak sobie nafarmisz surowców. Ulepszaj sobie tak samo ten budynek, żeby mieć jak najwyżej. No i najważniejsze to są te dwa budynki, ten i znaczy w sumie trzy te budynki na start, a reszta przyjdzie z czasem, więc pamiętaj, żeby te trzy budynki w miarę wysoko ulepszać, czyli centralną kryjówkę, spekulacyjne i ulepszające roboty pracownicze. No dużo o koncie nie mogę powiedzieć, czy dobre, czy słabe, bo dopiero zaczynasz, więc sobie graj i może później napisz to się ocenia, jak będziesz wyżej. Hezuk, The Tigers, oni pewnie na trenach grają. O kurde, ale fajny antytoksik. Podoba mi się, siła mi nie leży, trochę mało siły jest. Ja bym tą twoją siłę na jakieś 20k wklepał, nawet ponad. Mało siły jest moim zdaniem. I fajne jest rozłożenie tych trzech statystyk, ale jakby ta siła była powyżej 20k, to bym się do niczego nie czepiał. Kryjówka. Kurde, warsztat trochę słabo jak na taki serwer. Nie wiem, czy wszystkie budynki masz już chyba wszystkie budynki postawione, jak już masz kantor nawet postawione kuźnie. Kryjówka, szczerze, kryjówka mi się nie podoba, jak miałbym być szczery. Nie masz za dużo tych. Ja bym na twoim miejscu te kopalnie zeronitu i superkleju popostawiał, a nie jakieś te pozycje obronne czy kantory wymiany, bo kantor wymiany dużo ci nie daje, tylko wymienia te waluty. Nie no, kryjówka mi się nie podoba, jak miałbym być szczery. Wyjebałbym ją całą i zrobił po swojemu. Te levele tych budynków, jak na taki level, znaczy jak na taki serwer na PL20, to wydaje mi się, że jest średnio. Ale statystyki mi się podobają. Jakbyś poprawił tą kryjówkę, to byś miał spoko konto. No tak jak wiedziałem, że tu na trenach chłopaki grają, więc tutaj nie ma do czego się przyczepić. Dobra. Na inny serwer.
Kirku. Kirku top 7, ładnie. Kirku ładny. Ładne staty pod Toxic. Ale masz peta dziwnego, masz peta bardziej pod równe niż pod Toxic. Nie wiem, w sumie nie grałem tak, więc nie będę tutaj. A ty jesteś Aha, dobra, dobra, nieważne. Koleś robi zadania sobie nadzwyczajne, dlatego prawdopodobnie dlatego ma takiego peta. Tak mi się wydaje, że tak musi być. I nie wiem, dlaczego nie używasz strojów. Patrz, nie wiem, jak patrzysz, to tu sobie masz pokaż stroje, ustawiasz sobie stroje tutaj, wszystko pod kondycję, tak jak ja. Ustawiasz sobie peta, którym chcesz klepać zadania i tu sobie ustawiasz zadania nadzwyczajne. I ewentualnie co tam potrzebujesz. I nie musisz się przebierać, nie musisz się odsłaniać na ataki. Na ataki przeciwników. Jeśli tego nie wiedziałeś, to tak się to robi. Jeśli wiedziałeś, ale po prostu wolisz w taki sposób, to ok. Dobra, no to statystyki ok. Mam nadzieję, że peta też masz dobrego, a nie tego. Kondycji by miał tyle, pewnie kondycji miałby trochę podobnie co intuicji i obstawiam, że siły by miał więcej, jakby sobie przebrał normalnego seta, gdzieś pod 50k, więc statystyki eleganckie są moim zdaniem, rozłożenie jeśli chodzi. Kryjówka. Kryjówka dobra, podoba mi się. Starszy, ta kuźnia, nie wiem, może już masz na tyle budynków, że już nic ciekawego nie masz do postawienia, dlatego ta kuźnia stoi. Kuźnia nie jest zła, ale ona nie jest jakaś taka super potrzebna, żeby ją stawiać. Chyba nie masz wszystkich surowców rozłożonych, tak, ale... A nie, masz, dobra, nieważne. Fajna kryjówka, levele są ok jak na taki serwer moim zdaniem. Bar sportowy wysoko nawet. Warsztat, no warsztat tam 21 poziom jest ok moim zdaniem. Bo te pewnie budynki już kosztują masę surowców, więc ciężko ulepszać, więc nie ma co tak się przypierdzielać do tego. Rozłożenie kryjówki też jest jak w miarę fajne. Fajnie to wygląda. Ta kryjówka mi się podoba już. Nie wiem, czy teraz kopiesz miejsca, bo coś będziesz wstawiał. Nie widzę, żeby ci jakiegoś konkretnego budynku brakowało, ale no. Ale rozwijaj tak kryjówkę tak dalej i będzie dobrze moim zdaniem.
I kolega Paradise. No, top 9. Też toxic. Nie, to jest żart, prawda? Pet kompletnie nie pasuje do tych statystyk. Nie wiem, dlaczego masz takiego peta, czy to jest jakiś, nie wiem, pomyliłeś się albo tak sobie założyłeś, ja trafiłem w okres, mam nadzieję, że tak, ale jeśli grasz z takim petem jak tutaj, to no to zmień statystyki, jeśli chcesz mieć tego peta, albo jak nie masz pod toksiki, a jak masz, no to sobie wróć, bo ci staty nie działają. No teraz jest niby sezon, ale no w sumie się skończył, więc już nie ma. Rozłożenie statystyk jest eleganckie, tylko nie pod tego peta. Kryjóweczka. Kryjóweczka. Centrum fajnie. Pole spekulacyjne wiadomo. Cześć, gdzie jest warsztat? Tu jest warsztat. 20 level warsztata. Jest ok, warsztatu. <coughs> Ładnie rozwijasz tak samo te bar sportowy i na równi z harcerską, to też jest ok. Masz surki popostawiane, więc tutaj też się nie ma do czego przyczepić moim zdaniem. Czekaj, na który ja to mam? Myślę, miałem wrażenie, dobra, tylko mi się wydawało, że mam wyżej. Więc zmień sobie tego peta, to po pierwsze, free to play wątpię. Wątpię, że free to playera. Top 1 PvP. A ja byłem top 2 raz. 32 treny, ładnie, ładnie. Zmień sobie tego peta, bo mnie drażni w oczy. PL23. Licher. Nie. Lichner. Lichner. Dobra. Wspomki, pierwsze co się rzuca w oczy. Jak masz opony, to pierwsza rzecz to sobie kup sobie wspomkę misji, bo to jest najważniejsze. Masz peta masz fajnego, zrobionego, tylko jak masz takie statystyki, to inteligencja jest ok, wysoko, ale ja bym na przykład bardziej zrównał tą kondycję do intuicji i to co ci jakby zabrał z kondycji, dałbym w siłę. Czyli na przykład podrównał ten kondycję do 19K, wirując jakieś przedmioty, to ci daje najwięcej kondycji, albo używać młotka, jak jesteś burżujem. I ten.
I po prostu starał wyrolować to na siłę. I byś wtedy miał 19k kondycji, 19k intuicji. Tutaj by zostało 23 i tu byś miał jakieś 10k, około 10k siły i to byłoby już spoko moim zdaniem. Tutaj zbierasz hajs, nie wiem czemu, jak było HC. A nie, czekaj, 420 na, nie wiem, 420 milionów na miliard, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Możliwe. Tutaj, co tutaj, do czego się można przyczepić? Warsztat średnio. Czekaj, który ty masz level? Bo nie spojrzałem tak szczerze. 370, nie, to wracam słowo. Warsztat jest ok jak na ten poziom. Kryjówka spoko, bardzo fajna. Trochę masz mało miejsc pokopanych. Ja bym na twoim miejscu trochę miejsc pokopał i powstawiał jakieś surowce, bardziej surowce, bo masz tylko jeden do tego, no w sumie masz dwa, ale widzę, że już upychasz te surowce, starasz się upchnąć te dwa surowce, bo ci brakuje. Ja bym na twoim miejscu, nie wiem, wypierdzielił jakąś jedną fabrykę obrony, atakobotów. Co tutaj można wypierdzielić? No w sumie nic więcej. I bym powstawiał surki jak najbardziej i starał się wykopać miejsca, żeby mieć wszystkie surki, bo może teraz jeszcze tego tak nie odczuwasz, ale pewnie już powoli zaczynasz, ale później ci strasznie będzie, już ci pewnie surków brakuje i masz problem z ulepszaniem, więc te surowce jak na początku są chujowe, to już od takiego levelu kryjówki, jak ty w tym momencie masz, to już muszą być moim zdaniem. To już muszą być. Dobra, przejdziemy dalej na najnowszy serwer PL26. Roman Maltazar Team. Ładnie. Pecik fajny. Może nie, pecik jest ok, a nie, bo to jest nowy serwer, to może tam jeszcze nie być jakiś, może nie zdążyłeś zdobyć jakichś petów pod konfigurację fajną, więc jest fajnie, że masz tego peta z setu, z nim, znaczy z sezonu, z nim można grać. Statystyki są ok, nie ma co się do nich aż tak bardzo przypierdzielać, jeśli chodzi o rozłożenie. Wiadomo, że do top 1, żeby wbić tutaj top 1 serwera, no to są cienkie, ale są fajne moim zdaniem. Ja bym tą siłę trochę zboostował, ale też nie jest zła, więc nie ma tutaj się do niej przypierdzielać. Wspomki masz fajne. Drużyna tak jak najbardziej fajna, też na 5 trenach gra, więc okej, utrzymaj się w niej i się rozwijaj dalej. Kryjóweczka. Kryjóweczka.
No czego by tu się... 14, ok. Warsztat, ok. Wywal sobie siłownię, nie, nie, wywal to. To nie gra się. Siłownia nie jest dobra na początek. Kurde, no, takie mieszane uczucia z tą siłownią. Ona nie jest dobra na początek, bo no tracisz golda na te, no niby ty kupujesz taniej te statystyki, to ci zaprocentuje, ale boostujesz sobie te statystyki, w sensie zwiększa ci się koszt statystyk, no i potem będziesz miał lipę odnośnie Herokonu na wydawanie, że nie będziesz wysoko, a lepiej teraz zainwestować, zamiast marnować dwa miejsca na tą głupią siłownię, lepiej tu wstawić bar sportowy i jakąś harcerską, no nie, żeby dostawać procenty do misji, więc ja bym na twoim miejscu jak najszybciej to wywalił, starał się, siódmy poziom to już jest ok, starał się dobić to w jakiś sposób, nie wiem na ilu bota grasz, może na jednym, bo ta kryjówka też nie jest jakoś mocno rozwinięta. Jak grasz na jednym bocie, to jest naprawdę fajnie rozwinięty ten budynek, staraj się go wbić na 10. poziom, potem staraj się wbić jak najszybciej ten budynek i jak masz tylko pełny generator, to ulepszaj sobie centrum spekulacyjne, no i w międzyczasie jakiś tutaj bar sportowy, ewentualnie jakiś warsztacik, jakąś harcerską sobie ulepszaj i będziesz jak najbardziej na dobrej pozycji, żeby mieć ten level i ten kasę zbierać, ale tą siłownię ja bym na twoim miejscu wywalił, bo nie jest dobra na początku. Ona się przydaje jak już się ma więcej budynków, jak już jest późniejsza faza gry, te statystyki są drogie. Aczkolwiek jakimś super błędem nie jest, więc jak masz ochotę na niej grać, no to graj. UK4. UK4. Kogo my tu mamy? A, to jest ten. Właśnie tak go patrzyłem, czy nie jest gdzieś w topce. Też pecik mierny, ale no to wiadomo, że to jest nowy serwer, więc może mu się nie trafił żaden, nie kupował sezonu i musi z takim grać. Ale ma chociaż ucieczka spod łopaty, więc to jest taki jeden z lepszych z tych chujowych umek na pecie. Statystyki rozłożone fajne, fajne. Jak na spomkę 10, 25% to są też fajne te statystyki. Jakby miał lepszą spomkę, tak jak tamten, to by miał podobne statystyki albo i nawet lepsze do poprzedniego gościa. Gra na 5 terenach, więc jest fajna drużynka, trzeba się w niej utrzymać na pewno. Siłę bym na twoim miejscu podbił do jakichś... W sumie nie, w sumie do 4K jakbyś ją wbił, to by było spoko. 3K treningów wbite.
2 for. <laughs> No dobra, nie będę rozkminiał, o co mu mogło chodzić, żeby się nie ośmieszać. Kryjóweczka. Warsztat 10. Spekulacyjne 7, tak samo. Ładnie. Kryjówka spoko. Lepiej, jak już masz chęć, masz miejsce na jeden budynek, to lepiej sobie bar sportowy postawić, żeby wbijać level, bo harcerska to dostajesz tylko bonus do golda, a jak zostawisz sobie bonus do expa, to wbijasz szybciej expa, full level, no nie? I masz im wyższy level, to z automatu dostajesz więcej golda, więc tak naprawdę ulepszając sobie budynek do expa, boostujesz sobie nie tylko expa, tak samo jak i golda. A jak stawiasz budynek do golda, to stawiasz sobie jakby boosta tylko i wyłącznie do golda, więc w pierwszej kolejności staraj sobie boostować expa, a potem golda moim zdaniem. Oczywiście no, staraj się jak najszybciej 10. level spekulacyjnego wbić, żeby nie tracić golda. No i ulepszaj boty pracownicze, żeby jak najszybciej mieć akcję w kryjówce. Warsztat taki średni moim zdaniem, powinieneś mieć już na jakiś 12, pod 12, pod 14 poziom podchodzić ten warsztat. Ale no wiadomo, że no może nauka nie ma aż takiego dużego poziomu i taki level wam wystarcza. A poza tym konto fajne, podoba mi się. Dobra, to była w sumie ostatnia osoba. Pamiętajcie, żeby robić evencik, zbierać sobie tutaj rzeczy, wirować praleczkę, żeby tutaj zakończyć evencik. Radzę wam nie odbierać tego evenciku za wcześnie, nawet jak go skończycie, bo może będzie się zaliczały punkty do następnego sezonu, a wiadomo, że każde punkty do sezonu się liczą, bo nie wiadomo na ile im odwali, żeby ten sezon teraz zrobić. Może zrobią go kurwa na tydzień, żeby nikt go nie zrobił. Oby nie. Pamiętajcie, żeby odbierać sobie kalendarzyk i rolować misję. Tak jak widzicie, ja tutaj mam teraz super misję pod rola, ale ja jej nie używam, bo jeszcze nie przeleciałem wszystkich stref i może jakaś misja, o kolejna misja, w której nie trzeba rolować, jakaś super się trafi i po prostu będę mógł sobie zrobić i wyrolować wtedy, kiedy nie będę miał. Ale dobra, nic się nie trafia. Sobie weźmiemy 6000 prawie. Tamta więcej expa daje. Bierzemy to. Dobra, no to byłoby na tyle w tym odcinku. Możecie komentować na kolejne ocenki, nie ma problemu, możemy oceniać. Wiadomo, subujcie, lajkujcie. Bliżej 24, tych właśnie dla tych, co wytrwali, będą jakieś robione jakieś te No, będę rozdawał jakieś opony, ale żeby dostać opony, w sumie zobaczymy, kto wytrwał do końca filmu, a kto zeskipował, to pod tym materiałem musicie napisać, kurwa, no nie wiem, święta. Napiszcie, kto napisze święta, to będzie brany w kolejnym materiale, który będę mówił o konkursie będzie brany pod uwagę. I tam wiadomo, że będzie trzeba coś skomentować, ale będę patrzył, kto skomentował ten materiał pod kątem święta. No i wy będziecie wiedzieć, że takie jest hasło i chuj, kurwa. Co za debil, ja pierdolę.